Dzień dobry Państwu, Lech Kujawiński, Pilska Scena Alternatywna. Chciałbym Państwa gorąco zaprosić na spektakl prapremierowy 30 kwietnia o godzinie 18 na ulicy Dąbrowskiego 8 w sali byłego kina Premiera, teraz w sali teatralnej, na spektakl pod tytułem Wspomnienie o Edith Piaff. Jest to spektakl, który będzie obfitował w utwory Edith Piaff oraz muzykę Leszka Możdżera. Spektakl został wyreżyserowany i choreograficznie opracowany przez Danutę Kujawińską. Spektakl będzie przedstawiał wnętrze Edith Piaff, osoby, która cieszyła się bardzo ogromnym uznaniem widzów na całym świecie. Zresztą bardzo często w dniu dzisiejszym można usłyszeć również jej utwory. Jest to znakomita francuska interpretatorka tekstów różnych kompozytorów, którzy specjalnie dla niej pisali te utwory. Celem spektaklu jest przypomnienie jej świetności i wnętrza, jaki z jej emanował. Była osobą wyjątkową, osobą, która miała w sobie ogromną ekspresję, chęć wyrażania własnych uczuć i doskonale, doskonale bawiącą publiczność, czyli można powiedzieć, że potrafiła zbudować znakomity klimat poprzez właśnie interpretację utworów muzycznych. Bardzo fantastyczna choreografia Danuty Kujawińskiej, świetnie wyreżyserowana, do tego znakomita muzyka, no i wykonanie tancerki, która pochodzi z Warszawy, ale o tych szczegółach nie będę Państwu więcej mówił, natomiast powiem, że na pewno warto na ten spektakl przyjść, zajrzeć do wnętrza Edith Piaff. Jak ona sobie radziła z tym codziennym własnym życiem i przede wszystkim celem spektaklu jest próba zmierzenia się z jej możliwościami interpretacji, do tego wspaniała wrażliwość i do tego jeszcze sposób postrzegania przez nią świata i wnętrza Edith Piaff. Do tego Państwa bardzo serdecznie zapraszam na ten spektakl. Jeszcze raz podkreślę, 30 kwietnia, godzina 18 na ulicy Dąbrowskiego 8.